Daria Pacańska, dzień dobry. Została przyjęta tak zwana pomostowa ustawa medialna. Zakłada powołanie Rady Mediów Narodowych. Czy to uzdrowi polskie media publiczne? Moimi Państwa gośćmi są Piotr Misiło, Nowoczesna. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Oraz Marek Ast, Prawo i Sprawiedliwość. Dzień dobry.
Witam serdecznie.
Uzdrowienie czy totalne upolitycznienie? Poseł Misiło.
Trochę to jest tak, jak w osiemdziesiątym pierwszym roku została powołana Wojskowa Rada Ocalenia Narodowego. Chyba nikt nie ma cienia wątpliwości, że nie uzdrowiła P R L u. Oczywiście ta analogia jest sarkazmem, smutnym, ale jednak, bo ta ustawa nie dość, że niczego nie uzdrowi, to tylko pogłębi ten fatalny stan polskich mediów, jaki mamy od kilku miesięcy. Nie mam co do tego cienia wątpliwości, gdyż to wszystko nie powinno iść w tym kierunku. Jesteśmy coraz dalej od londyńskiej B B C, a coraz bliżej do białoruskiej telewizji i to mówię ze smutkiem, bo przez wiele lat pracowałem w mediach i jakość tych mediów jest dla mnie ostatnimi miesiącami tragiczna, smutna i niestety nie widzę, aby ta ustawa i wszystkie rzeczy, które robi pan Czabański z Jackiem Kurskim do spółki, miały sprawić, aby to się miało zmienić.
Mhm. Co pan myśli o tej recenzji?
Nie, no przede wszystkim cel ustawy jest taki, by wyjąć spod kognicji ministra skarbu decyzję o obsadzaniu zarządów Polskiego Radia, telewizji, a zatem kierunek jest właśnie dokładnie odwrotny od tego, o którym mówi pan poseł. Rzecz właśnie w tym, żeby media odpolitycznić. To po raz pierwszy właściwie w polskiej historii jest tak, gdzie ustawowo opozycja będzie miała zagwarantowane dwa miejsca w organie, który będzie miał decydujący głos, jeżeli chodzi o politykę kadrową w zarządach polskich mediów. Także wydaje się, że oczywiście wszyscy czekamy na kompleksową regulację dotyczącą mediów publicznych. Tutaj wiemy, że niestety sprawy muszą być konsultowane z Komisją Europejską. W związku z powyższym my oczywiście te konsultacje będziemy prowadzić, stąd na ustawę o mediach publicznych jeszcze będziemy musieli poczekać. Natomiast, no tak jak powiedziałem, no myśmy się zakładali szybsze tempo prac. Tak jak powiedziałem, niestety nie, nie, nie udało się z uwagi na te europejskie uwarunkowania, no stąd ta decyzja o ustawie pomostowej.
No właśnie, opozycja będzie mogła proponować członków Rady Mediów Narodowych.
Mam wrażenie, że pan poseł opowiada o innym systemie prawnym, a nie dotyczącym Rzeczypospolitej. Bo jak pan poseł wie, pani wie i państwo z pewnością wiedzą, W Polsce zgodnie z konstytucją istnieje już takie ciało, jest to Krajowa Rada Radiofonii i Telewizji i to ona wybiera członków rad nadzorczych, a oni wybierają zarządy. Więc to, co teraz Prawo i Sprawiedliwość próbuje nam powiedzieć, jest jakimś archaizmem intelektualnym, to w najdelikatniejszym
To po co w takim razie jest ta
Nie, no
tego ujęciu.
Rada Mediów
ale panie pośle, ale,
No
Narodowych?
ale pan zapomina o grudniowej ustawie.
dlaczego, po co? Sprawa jest oczywiście, no tak, ale to sami państwo <laughs> najpierw w grudniu zrobili, że może minister wybierać, a teraz państwo robią, że nie minister, tylko Rada Narodowa.
Tak, z udziałem, z udziałem oczywiście przedstawicieli opozycji.
Więc to jest absolutnie, absolutnie fenomenalne. To trochę tak jak z tą kozą, którą wprowadza się do domu i jest ścisk, a później się ją wyciąga i mówi się, jak świetnie mamy dużo miejsca. Więc <laughs> troszeczkę PiS robi to w ten sposób. Więc rozumiem, że to jest pewna gra. PiS wygrał, ma prawo robić nawet takie rzeczy, ale myślę, że nie powinien opowiadać bajek i wprowadzać Polaków i nas wszystkich w błąd, bo to jest po prostu niegodziwe i w dwa tysiące szesnastym roku w środku Europy nie powinno mieć zwyczajnie miejsca.
Panie pośle, dlaczego Rada Mediów Narodowych, a nie Krajowa Rada Radiofonii i Telewizji?
No przede wszystkim Krajowa Radia, Rada Radiofonii i Telewizji właśnie była skrajnie upolitycznionym ciałem. Niestety, panie pośle, to jest taka właśnie filozofia, że w momencie, kiedy rządziła, no nie Nowoczesna, Platforma Obywatelska, wówczas po prostu można było obsadzić całą Krajową Radę Radiofonii i Telewizji swoimi członkami, ludźmi z nominacji Platformy Obywatelskiej i wtedy było dobrze. Dzisiaj, kiedy Prawo i Sprawiedliwość ma społeczny mandat do sprawowania władzy i proponuje, no myślę, że dosyć sensowne rozwiązanie, gdzie w pięcioosobowej Radzie będzie, będzie dwóch przedstawicieli opozycji. Wówczas jest źle, bo najlepiej by było, gdyby nic się nie zmieniło, gdyby po prostu dalej Platforma Obywatelska, środowiska liberalne miały absolutnie przewagę w
Ale były też propozycje, żeby w tej Radzie zasiadali na przykład przedstawiciele uniwersytetów, czy, czy, czy inne propozycje. Dlaczego nie wzięliście żadnej z poprawek pod uwagę? Dlaczego nie...
No ale wie pani, no, oczywiście no, nie wszystkie propozycje muszą być uwzględniane w trakcie prac legislacyjnych.
wszystkie zostały odrzucone?
Myśmy uznali, że no, ten parytet dwóch członków Rady dla opozycji, trzech z nominacji koalicji rządzącej jest uczciwy i stąd to rozwiązanie.
Mhm. Panie pośle, przyzna pan, że kondycja mediów publicznych od lat nie była dobra. No i to, to też nie jest tak, że, że to teraz się stało, że ona jest taka zła. Ona już wcześniej się pogarszała. Widzi pan jakikolwiek złoty środek na to, żeby odpolitycznić?
Stała się jeszcze gorsza niż była, ale to w ostatnich miesiącach stała się najgorsza, odkąd pamiętam w historii polskiej telewizji.
Jest chyba nawet gorsza niż w P R L u, bo wtedy mieliśmy świadomość, że to była telewizja, która jest ramieniem P Z P R u i wszyscy się na to godziliśmy. A dzisiaj jest to ramię PiSu, który stara się nam wmówić, że jest tam pluralizm. Tego pluralizmu nie ma, bo jeśli ta rada ma mieć pięć osób, głosy mają zapadać zwykłą większością, a PiS ma mieć trzech członków, a opozycja dwa, no to przyzna pani i państwo, że tutaj matematyka jest absolutnie prosta, więc mówienie tutaj o pluralizmie jest absolutnie czysto fasadowe i nie powinniśmy o tym w ogóle rozmawiać. Jeśli chodzi natomiast o Krajową Radę Radiofonii i Telewizji, wielokrotnie mówiłem, pan poseł o tym doskonale wie, że wiele rzeczy, które robiła Platforma Obywatelska, były złe i mi się nie podobały, ale państwo robicie je jeszcze gorzej i jeszcze bardziej mi się nie podobają. Więc ja zawsze powtarzałem swoim studentom, że zło można tylko zwyciężać dobrem, a nie jeszcze większym złem. A państwo chcą to zło naprawiać większym złem, a z tego może być tylko jeszcze większe zło. I to dla wszystkich ludzi, którzy zajmują się mediami, jest absolutnie oczywiste i dogmatyczne, bym rzekł.
Mhm.
Na szczęście, panie pośle, nie opozycja wyłącznie ocenia działania Prawa i Sprawiedliwości, rządu, tylko wyborcy, a ci z kolei po pierwsze pozytywnie ocenili nasz program w ubiegłorocznych wyborach, po drugie udzielają też nam jakby wsparcia i pozytywnie oceniają te dobre zmiany, które przeprowadzamy również w mediach publicznych.
I tej logiki się trzymajmy, że wyborcy udzielili państwu mandat, który sprawi, że państwo samodzielnie rządzą, a to, jak oceniają dzisiaj widzowie telewizję polską, telewizję publiczną, najlepiej widać po wskaźnikach oglądalności, po wpływach budżetowych, po wpływach za reklamy. No jest to przerażająco niski poziom. Niższy nigdy nie był w historii polskiej telewizji. I ja myślę, że to jest najzwyczajniej tak, że jeśli telewizja będzie dobra, to Polacy będą ją oglądać, a przestali, więc zakładam, że jest niedobra, a widząc po tym, jak ramówkę układa pan Kurski, to będzie tylko gorsza.
No ale proces zmian w telewizji dopiero się rozpoczął, panie pośle. Dajmy czas i prezesowi Kurskiemu, dajmy czas również parlamenta-, parlamentowi na to, aby przygotował dobrą, kompleksową ustawę regulującą funkcjonowanie mediów publicznych i wtedy po wejściu w życie tej ustawy będziemy oceniali też jakość mediów.
I zobaczymy, jak wówczas widzowie ocenią zmiany w telewizji publicznej. Ja dzisiaj dziękuję bardzo za rozmowę.